Dzieci często chcą być bohaterami. Jako dorośli będą mogły robić super rzeczy, by pomagać innym. Dzieci wierzące w moc bycia dobrym, jako dorośli będą mogły krzewić dobro. Są miejsca, które tworzą bariery i takie, które łączą. Kiedy jedno z nas wspina się na szczyt, pozostali pomagają w asekuracji. Można rozwijać biznes, mając uśmiechniętą przyszłość na kolanach. Działamy nakręceni naszymi pasjami, bo rozumiemy, że energia bierze się z działania. Jesteśmy firmą Fresenius Kabi i początek naszego sukcesu to współpraca. Korporacja? Mamy na to swoją odpowiedź. Żyjemy z pasją i pracujemy z radością. Dołącz do nas.